Ja pier nie wierzę, że to widzę na, na własne oczy.
Dobra, wchodzimy, wchodźmy. Jak coś, to się obronimy.
Co to jest?
Co to?
Chwila, czy to jest albańska mafia?
Ja cię zabiję. Z kim ja jestem w ekipie? No to co? Idziemy we trzech, hehe.
Ta. Potrzebne itemy mamy w kieszeniach i plecakach.
No to let's go.
Ja pier nie wierzę, że to widzę na, na własne oczy.
Dobra, wchodzimy, wchodźmy. Jak coś, to się obronimy.
Ciekawe, co poszła ta ekipa badać.
No, no ciekawe.
Myślę, że to czas, by szybko przypakować, hehe.
Z, z naszymi maszynami to zadziała jeszcze bardziej.
No to ho.
Ja trzysta kilo to nawet nie czuję.
Ja też, hech. To może pięćset.
Chwila. Przyszło mi powiadomienie, że teraz jest premiera filmu Chujala.
Nie, teraz mamy ćwiczyć.
Czekaj, on bada bazy z G B.
Dobra, poka mi to. Niech jakaś substancja i tyle. Chodź ćwiczyć.
Poczekaj jeszcze, co to jest?
Co?
Już, Już chyba wiem, co oni poszli badać, jakieś tunele sekretne.
Ja pier... Z G B pewnie... Nie. No, z G B to pewnie dało se, żeby nas wystraszyć po śmierci.
Może.
To jest większe niż myślałem.
Ta, ale nic tu nie ma. Uch, zawalone wejście. O, ale tutaj jest jakaś rura duża.
Chcesz przez nią przejść?
Ta. Co jest?
Eee, to mi coś przypomina. Hmm, ciekawe.
Co ci to przypomina?
Pipe Drums z Backrooms.
O kur, faktycznie.
Z G B już do reszty poje.
Przestaje mi się to podobać. Ile tego jest tu?
I to pod ziemią wszystko, wytyfyfy.
Nie no, jeszcze jakaś sztuczna mgła.
Nech, nudy. Wytyfy, zgabajs.
O, pokoje. O, jest ostatni pokój. Co to jest?
Co to?
Chwila, czy to jest albańska mafia? Tak.
Wytyfy.
O, za brak pomocy jest kara? To jest napisane krwią? Błagam, idźmy stąd już do domu i zbadajmy nagrania, bo jeszcze okaże się, że coś nas obserwuje.
Okej.
Preferuję wypić energole. Ej, a którędy do wyjścia?
Nie wiem.
Ja pier, z kim ja się zadaję. Dawaj tą kamerę. Uch.
Czemu ta kamera nie chce nic odpalić? Pokaż mi to. Ja pier jeden procent ma.
Ja cię zabiję. Z kim ja jestem w ekipie? Uch, sorki ci, musimy jakoś pójść, hmm, może tędy.
Boże, ludzie, my tu nawet nie byliśmy. W tył zwrot.
No dobra, jak taki cwany jesteś, to ty prowadź.
No dobra. Ech, no ten, no koledzy.
No co, taki cwany byłeś?
No Jezu, ja to ja nie chciałem tu iść, tylko wy mnie namówiliście.
No sorry, ale skąd mogłem wiedzieć, że tu takie coś zastaniemy?
Ogarnijcie się, proszę. Chyba wiem, jak już iść.
Okej. To było naprawdę dziwne odkrycie. Aż straszne, że Z G B to zrobił. A może to nie on?
A może to już było? A może jacyś, nie wiem, kosmici setki lat temu to zrobili, a S G B to odkrył. Nigdy nic nie wiadomo.
Ten okur możliwe. Te! Jest! Mamy to! To ta rura!
Yes, let's go.
Hmm, czy na pewno tędy szliśmy?
Wystąpili Fudengos Fedegos, Kuba, Chujal, YouTuber, Skabajs, Skapi, Kabut, Nikodem, Scabies, Podglądacz.